Siemaneczko widzowie, z tej strony Alfa i to kolejny odcinek na tym kanale z gry Lego Batman dwa. W poprzednim odcinku uszkodziliśmy jeszcze bardziej robota Jokera i Lexa Luthora. I co więcej, chyba pozbyliśmy się Supermana. Więc nie będziemy musieli patrzeć, jak wywala się na głupi ryj. W dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że zrobimy fatality tego robota, temu robotowi. Bo on mnie już zaczyna irytować. Ile my z nim się uszeramy, tego nie wiem. W każdym razie widzowie, jeśli materiał wam się będzie podobał, to proszę was, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie komentarz, a teraz zaczynamy, bo zaczynam jechać moim tęczowym Batmobilem. Generalnie Batman stara się być bardziej nowoczesny, bo gdyby robił go Netflix, to nie ma to nie ma wyjścia. Batman by miał tęczowy strój, a Batmobil by wyglądał właśnie tak. Mia niestety, mia niestety nie udało nam się go zdetonować.
Lex Luthor's presidential ambitions received a major setback today as a bizarre vote-rigging master plan was uncovered thanks to the intervention of Batman and Superman.
Chciałem go zajść od tyłu, dopóki nie patrzy. Po raz kolejny Lex Luthor zostaje oskarżony przez zawistników, którym nie smak w jego sukcesy.
It seems that the secretive billionaire intended to secure his votes using mind-altering gas dispensed from a giant robot, a strategy which was specifically outlawed by local ordinance following last year's disastrous mayoral campaign.
Rzecznik rzuca, Rzecznik rzuca sztuczną skórę zmieniając się w wirującego robota? Ty, chodzi o robosekreta... Chodzi o robosekretarkę.
More on this story later.
Na czym będzie polegała nasza strategia?
Take a left up here.
Uh, okay.
Generalnie skoro kupi... Generalnie skoro, skoro kupi kryptonit, to ja bym po prostu krał na czas. Okej. I chyba o to chodzi. Uratowaliśmy jakimś cudem obywatela w potrzebie. Jak to jest możliwe, to nie wiem. Okej, na razie będę chciał zebrać te lata... te światła.
I cyk, mini zestaw. Co się stało? Nie! Ominęliśmy światło. Dobra, nie ma co, robimy kółko znowu. Okej, na tym poziomie będzie trzeba się trochę rozglądać. Wychodzi na to. Okej. Dziewięć. Jeszcze jeden. Okej, robienie sto procent na tym poziomie będzie irytujące. Dlatego... O szlak! Okej, udało się. Póki mamy okazję, staram się zebrać wszystko, co możemy. Nie gadajcie, że to koniec.
Take a hard right. Now left.
Co my zniszczyliśmy? Okej, niszczymy jakieś sosze. I przy okazji spowalniamy ich. Już widzę, że ominęliśmy jeden. Niestety. Będziemy musieli zrobić kółko po prostu. Okej. Tylko jeszcze jeden. W międzyczasie będę patrzył, czy nie czegoś nie przeoczyliśmy na kusze. Że tak powiem.
Przy okazji niedługo zrobimy sto procent na poziomie. Jeśli chodzi o pieniądze, rzecz jasna. O! I mini zestaw. O! Tak! Już pięć. Ja kontrolnie zrobię jeszcze jedno okrążenie i zobaczymy. Joker i tak nie ma z nami szans, więc możemy sobie pozwolić. Uznajmy to za akt poniżenia go. Ty, mogliśmy tam coś zniszczyć. O kurde. Jak miałem się przed tym obronić? Okej. Szósty mini zestaw. A teraz bombardowanie.
We're not losing them.
I'm not trying to.
Okej. To mini zestaw był? Nie wiem.
Dobra, dzięki temu, że zestrzeliliśmy helikopter, mamy już siódmy mini zestaw. Jak widzicie, widzowie, warto niszczyć mienie publiczne. Batman to robi cały czas i właśnie tak zdobył swoją fortunę. Żadna działalność charytatywna, czysta kradzież. I zniszczenie. Dobra, chyba nic więcej nie znajdę. Ty, zremisowaliśmy.
Where have you been?
Getting some help. Look.
O kurde.
Well, Batman, any last words?
Yeah. Look, you're on T V.
Oh, it's beautiful.
No muszę się z tą skoczyć.
Also visible from space, you idiot!
Z kosmosu? O! Wieża strażnicza.
Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers.
Kapitan Bumerang.
Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers.
Co to jest?
What do you want to do?
Well, I do despise Bruce Wayne.
Generalnie widzowie, chyba w następnym odcinku będziemy mogli w końcu zagrać Ligą Sprawiedliwości. A to końcówka gry, czajcie? No kiepsko to rozplanowali, jeśli chodzi o poziomy. Ale mam nadzieję jeszcze przynajmniej to świadczenie otca. Więcej o tym będę narzekał w następnym odcinku. Zobaczmy, co z tego mamy.
Miniaturowy Batmobil? Przynajmniej tak wygląda. Chyba aż trzy na tym poszą. A jak? trzydzieści klocków na dwieście pięćdziesiąt. Nawet nie jedna szósta. Ale może być. Albo nie, chwila. Nie, nawet nie jedna ósma. To ja mówię. Dobra widzowie, jeśli materiał wam się podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału oraz napisaniu komentarza. Ja jestem Alfa, a to był Lego Batman dwa. Cześć, na razie, pa!